Witam moi drodzy, słuchajcie, jesteśmy na rybkach, na szczupakach. Także zestawy już są zarzucone. Tam siedzi ich syn Kamil, owinięty w kurtkę, ponieważ meszki strasznie gryzą. Jest koło ósmej rano. Pogoda jest naprawdę fajna jak na ryby. Nie wieje, nie pada, także powinno być ok. Jedyny dzień w tym tygodniu, który nie padało, także dlatego wybraliśmy. Zobaczymy, może jakiegoś szczupaka ładnego złapiemy. Dobra, mamy, słuchajcie, szczupaka. Nie jest jakiś wielki. Patrz, poszedł. O kurczę.
Znowu, ale...
Drugi raz mi się urwał. No zobaczcie, mam, zobaczcie, mam branie szczupaka. Jeden mi się urwał dzisiaj. Także coś się dzieje, zobaczymy. Poczekamy cierpliwie, bo w ten, tamtego zaciąłem za szybko i się nie zaciął jeszcze dobrze. Niech pociągnie ostro. To w tym momencie wtedy zatniemy. Także coś się dzieje. Pogoda na ryby, jak mówię, jest fajna. No jeszcze, jeszcze, pociągnij facet ostro, ostro. Coś jest, coś siedzi. Także coś mamy. Czuję go, tak jest, ładnie pracuje. Mamy szczupaka. Oby się nie urwał.
Na płyciźnie, tak no...
Jest no tak, no dość płytki, no trochę ciągnie.
Tak trochę bardziej płytko.
Je.
No jest, jest.
Mamy.
Niezły, niezły.
Nie jest duży.
No, zły też nie.
Mamy gada. Malutki, słuchajcie.
No jak to malutki.
No malutki, wiesz co, no ile on może z półtora kilo mieć? Może nawet nie.
No ale moim zdaniem większy niż tamten, albo ten sam może.
Ale jest ładny. Teraz trzeba go wyciągnąć.
No jak mi że szczupak jak debile.
Nie mamy podbieraka oczywiście.
Mamy neta?
Mieliśmy, jak nic nie złapaliśmy. Okay. Mamy go.
Dla mnie to coś dużego.
Teraz tak, trzeba będzie mu wyciągnąć, słuchajcie, haczyk.
Haczyk.
Także szczupaczek malutki, może ma kilogram z kawałkiem. Teraz go zwrócimy do wody. Ua! Nie, sorry, przepraszam.
O, nie ten.
Ale popłynął.
<laughs>
Wpadłem do wody, nie chciałem kurczę ten. No dobra. Ale nie, nie, nieudany był zwrot szczupaka do wody. Sorry.
Ale skoczył.
Kamilowi się dostało.
Nie, nie, jest okej.
A tutaj mamy znajomego rybaka. Złapał właśnie szczupaczka. Zobaczcie. <laughs> Także będzie fajna, fajny filmik z wędkowania dzisiaj. Niewielki.
What is it? What?
Fighting well. Podobny rozmiarem do naszego, co? Bardzo.
Nie wiem sam. Nie, to
Nie, no ten sam nie.
Wow.
Nice one.
Is that, is that a pike?
Yeah, it is a pike.
He's into fishing. Uh, he likes fishing.
Right? Alright.
His granddad does fishing as well.
Ah, good, yeah.
He don't.
No, Kamil ma konia. O, ładny. Nice. Powoli, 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 powoli. Ha!
Nice one.
Yeah.
My bait here with my stuff on it.
I will help you. Oh, no worry. Give me that. Give me. So, is pike on the end of this line?
No, the pike's just there. It's just followed the bait in. Look at it. Can you see it?
No.
Nice. Okay.
It's just sitting there looking at me. It's just swimming off. Where's your bait?
Yeah.
So over there.
What? You go out the way.
Yeah, it's yours. I told you it was yours.
No, Kamil złapał szczupaka. Słuchajcie, jest piękny, idzie. Dawaj, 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 dawaj.
The mouth on that.
I bet you know.
O, mine, mine line. No.
Whoa, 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 whoa.
Stój. Moje splątało się.
Landing that.
Uuu, ale.
Ria.
That's off.
Feisty.
Yeah, off. No, no, just. Yeah. <laughs> Careful. <laughs> That's nice. Well done, Kamil.
A
Three pounds.
bit more, huh? Four.
Four pounds. Gratuluję.
Dziękuję.
Yeah, hold it. Picture.
Yeah.
Okay, <laughs> how do you do this?
Ah.
Uważaj na ręce, żeby ci nie chapnął. Yeah, got it. Okej, mamy szczupaczka. Jest.
Well, you can grab a line, probably. Yeah. Small one. Whoops. Wait. Oops. Ah, it's a big hook.
Big hook.
Yeah.
There's a little, get the little ones down.
Ah, come on. You want to fight. I want to let you in.
Yeah, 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 yeah.
Ho! Kolejne branie. U Kamila.
Jedno po drugim.
Zarąbisty dzień, słuchajcie. Kamil ma kolejnego szczupaka. Nie, nie, nie odchodź od wody tak, do wody podejdź bliżej, synek, żeby, żebyś mógł... Ten, no, zszedł.
Zszedł, sorry.
No to nie ma. Jest.
Is it on?
What?
It's birch.
Perch.
Perch.
Nie.
Must be big one.
On a perch.
Yeah. Oh, very nice one.
That's off.
No, it was very nice. Słuchajcie, wędkowanie zakończone, także bardzo udane. Ja złapałem dwa szczupaki, Kamil prawie dwa, bo jeden mu się zerwał, natomiast Kamil złapał największego dzisiaj szczupaka tak naprawdę. Phil, czyli ten gościu, którego widzieliście też tutaj, którego kręciłem ja i trochę Kamil też go kręcił. Trzy mu się spięły, dwa szczupaki, w tym jeden okoń, znaczy dwa szczupaki i jeden okoń, bardzo ładny okoń zresztą. E, także dzień naprawdę udany, nie było może jakichś potworów wielkich po kilkanaście kilo, ale słuchajcie, fan był niezły, pogoda fajna, także wędkowanie, jak mówię, dzisiejsze uważam za bardzo udane. Dziękuję Wam serdecznie, pozdrawiam i do kolejnego razu.